Witaj. W tym nagraniu pokażę Ci, jak ustawić reklamę Twojej firmy, Twojego sklepu, Twoich usług, Twoich produktów, wszystkiego, co chcesz reklamować na YouTube. Uważam, że reklama na YouTube jest tą formą reklamy, która jest najbardziej niedoceniana, jeśli chodzi o marketing online. Dużo fachowców i pseudofachowców poświęca jej bardzo mało miejsca w swoich kursach, w swoich filmach, na swoich blogach, a uważam, że niesłusznie, ponieważ biorąc pod uwagę efekt i koszty, to naprawdę reklama na YouTube jest bardzo tania i bardzo, bardzo skuteczna. Czym jest YouTube, nie muszę Ci mówić, jakie ma zasięgi. W tym filmie pokażę Ci, jak krok po kroku na przykładzie swojej reklamy, jak ustawić tak, aby stosunkowo tanio dotrzeć do dużej ilości odbiorców ze swoim materiałem filmowym. Krótkie intro i zaczynamy. I witam Ciebie z powrotem po tej króciutkiej przerwie. To wideo rozpoczyna taki, można powiedzieć, pewien mini cykl na moim kanale poświęcony właśnie promowaniu usług, promowaniu swoich produktów w internecie. Dużo miejsca poświęcałem na moim kanale tworzeniu stron, ale jednak widzę, że każdy myśli, że wystarczy zrobić stronę, wystarczy zrobić sklep i samo się sprzeda. Samo nic się nie zadzieje. Widzę, jaka jest duża niewiedza wśród posiadaczy stron, posiadaczy sklepów, dlatego troszkę trzeba będzie Wam pomóc i stąd właśnie takie oto wideo jak dziś. W ogóle przymierzam się na jesieni do wydania takiego kursu dużego na temat promowania sklepów internetowych, bo widzę po prostu, jaki jest poziom obecnych kursów innych moich, że tak powiem, konkurentów, gdzie dużo jest lania wody, a, a mało jest po prostu praktyki i takich e, łopatologicznego wyjaśnienia, jak ustawić wszystko krok po kroku na przykładzie właśnie strony na WordPressie. E, a dzisiaj właśnie, wracając do tematu, zajmiemy się reklamą na YouTube. E, powiem Ci tylko na swoim przykładzie, jak to mniej więcej wygląda kosztowo. Ja reklamuję swoje filmy i tak za wyświetlenie filmu minimum trzydzieści sekund płacę około dwóch trzech groszy. Uważam, że jest to bardzo mało, zważywszy pod uwagę, jakie są koszty reklamy na przykład w Google Ads czy, czy na Facebooku. Jeśli tą reklamę dobrze się skonstruuje z dobrym pomysłem, to naprawdę za grosze można dotrzeć do szerokiego grona odbiorców.
Zapewne masz teraz skojarzenia, że musisz mieć profesjonalny teledysk, profesjonalny spot reklamowy. Wcale nie. Nawet nie, nie musi to być klasyczny, że tak powiem, film, który widzisz na YouTubie. Pokażę Ci za chwilę, jak zrobić prosty, kilkusekundowy film, który również ściągnie Ci sporo widzów, sporo ruchu, przekieruje na Twoją stronę internetową. Aby móc zacząć reklamować się na YouTubie, potrzebujesz dwóch rzeczy. Pierwsza rzecz to oczywiście kanał na YouTubie. Jeśli masz, masz konto Gmail, to oczywiście jest to twoje, to jest to Twój klucz do, do logowania się na YouTube. Założenie kanału jest banalnie proste, nie będę tutaj teraz tego tłumaczył. Filmów jest w internecie masa na ten temat. Tak więc potrzebujesz kanału swojego YouTube, potrzebujesz filmu, o czym za chwilę, oraz potrzebujesz konta Google Ads, czyli takiego konta reklamowego na Google. To to również założenie tego konta jest darmowe. Również znajdziesz masę filmów na ten temat, dlatego nie będę tutaj teraz tego wałkował. Skupimy się właśnie na stworzeniu reklamy, a jest to bardzo proste i bardzo szybkie. Będę tworzył reklamę swojego filmu, który będzie właśnie na temat Elementora, czyli edytora do budowy stron internetowych. Trochę żałuję, że tak późno zainteresowałem się w ogóle reklamą na YouTubie, ponieważ trzeba było wcześniej reklamować się. Widzę, jakie są proste efekty. Małym, niewielkim nakładem finansowym wyświetlenia są bardzo duże dzięki temu. W ogóle uważam reklamę na YouTube za w tej chwili, nawet traktuję ją wyżej niż reklamę na Facebooku czy, czy w Google Ads. Jest to dla mnie najlepsza forma przekazu, dotarcia do, do potencjalnych klientów, zarówno czy ze swoim kursem, czy ze swoimi usługami tworzenia stron internetowych. I jeśli w Twojej głowie pojawiają się pytania, czy reklama na YouTube jest dla mnie, bo ja przecież mam taki i taki produkt i on się nie nadaje na YouTube'a, wszystko można na YouTubie sprzedać, wszystko można na YouTubie reklamować, o wszystkim można mieć kanał. I raz nagrana treść jest w internecie za darmo zawsze i będzie Ci ściągać ruch. No, ale nie o tym teraz będę, będziemy mówić. Teraz zajmiemy się już stricte, e, stricte właśnie tworzeniem tej reklamy. Zachęcam Cię również do subskrypcji mojego kanału. Jest to największy kanał na YouTubie, polskim YouTubie dotyczący WordPressa. No ale nie tylko WordPressa, jak właśnie na, na przykładzie tego filmu widzisz, słyszysz. E, tutaj traktujemy też o, o marketingu i to dość konkretnie, dość praktycznie, bez frazesów i, i ogólników. E, także krok po kroku pokażę Ci, jak taką reklamę sobie właśnie za chwilę stworzę.
Wchodzimy sobie na taką stronkę, którą tutaj widzisz. Link do tej stronki masz w opisie tego filmu. I ja już mam oczywiście swój film e, nagrany. Klikam zacznij teraz. Tutaj klikam sobie rozpocznij i zostaję przerzucony do swojego konta Google Ads, gdzie muszę się zalogować. No to konto jest wymagane oczywiście, abyś mógł reklamować się na YouTubie. No ale nie będziemy tutaj poświęcać na to czasu. Kiedyś może nagram na ten temat film. Jest dużo filmów traktujących na ten temat. I tak, jesteśmy w oknie już edycji naszej kampanii wideo. I pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, to przejść do zaawansowanych ustawień kampanii, ponieważ te, które są do, domyślne, są dość skromne. Przechodzimy. Chwila, moment. W międzyczasie przypominam, jeśli chcesz stworzyć stronę internetową, sklep, w opisie tego filmu znajdziesz oczywiście link do mojego kursu WordPress. Nazwiemy sobie ją swoją kampanię. Kolejne okienko jest to strategia ustalania stawek. Rozwiniemy sobie tą i domyślnie mamy ustawione maksymalne C P V. Maksymalne C P V jest to stawka, jaką jesteście skłonni maksymalnie zapłacić za jedno wyświetlenie, a wyświetlenie to minimum trzydzieści sekund, tak? Tutaj jak sobie rozwiniemy ten znak zapytania, to mamy wyjaśnione, jakie stawki są jak liczone, tak? To też nie jest tak, że jeśli ja ustawiam maksymalne C P V, to w każdym interesie, w każdym biznesie się sprawdzi. Tutaj trzeba kombinować, trzeba testować. Ale jeśli to jest wasza pierwsza reklama na YouTube, proponuję zostawić taką strategię ustalania stawek, maksymalny C P V. Później sobie ustawimy ten maksymalny C P V, na przykład na cztery grosze, tak? Czyli powyżej czterech groszy nie zapłacicie, tak? Teraz tak, budżety i daty. Budżet domyślnie mamy dla całej kampanii, możemy ustawić. Ja sobie ustawię budżet dzienny i będzie to na przykład dziesięć złotych.
Mniej nie ustawiajcie, bo reklama Wam po prostu może nie pójść, jeśli będzie to stawka mniejsza. Jeśli YouTube Wam zaakcep-, zaakceptuje tą, tą reklamę, a co też może potrwać teraz nawet do czterdziestu ośmiu godzin. Jeśli uważacie, że dyszka jest za dużo, później możecie sobie zmniejszyć tą stawkę. Na początek proponuję właśnie sobie ustawić taką, taką stawkę. Tutaj mamy sieci, tutaj możemy sobie ustawić, gdzie wasza reklama ma się wyświetli, wyświetlać. Ja zostawiam tutaj właśnie te opcje domyślne. Lokalizacja. Tutaj możecie ustawić, jeśli działacie lokalnie, to możecie ustawić lokalizację sobie lokalną. Na przykład jesteście, nie wiem, hydraulikiem z Krakowa, możecie sobie ustawić lokalizację tylko na Kraków. Tutaj języki proponuję zostawić jak jest, albo po prostu dodać język polski. Mamy też w kraju dużo Ukraińców, dlatego reklama też może być do nich kierowana. Dlatego tutaj możemy sobie ustawić język polski. Przechodzimy sobie dalej. Tutaj są bardzo ciekawe rzeczy, takie jak na przykład dane demograficzne waszych odbiorców. I tak, gdy sprzedajecie na przykład łóżeczka, dajmy na to dla dzieci, możecie sobie ustawić status rodzicielski, rodzice, tak? Wtedy nie będziecie trafiać ze swoim przekazem na przykład do e, kawalerów, którzy nie są zainteresowani taką reklamą. Możecie ustawić również wiek waszych odbiorców, tak? Nie ma sensu docierać e, do młodzieży z przekazem reklamujących, e, nie wiem, pieluchy dla dorosłych. Taki głupi przykład. No ale jest to bardzo fajna metoda właśnie na odsiew niepotrzebnych odbiorców. Ja tutaj nic na razie nie będę ustawiał. Moja reklama jest taka dość uniwersalna. Strony internetowe mogą robić wszyscy. I też tutaj trzeba pochwalić YouTube'a za, za to, że ta reklama trafia naprawdę stosunkowo do zainteresowanych osób. Poza tym płacicie za wyświetlenie, tak? Więc jeśli ktoś nie jest zainteresowany, to też nie obejrzy tej reklamy. Dalej, słowa kluczowe. No jeśli sprzedajecie zabawki, możecie sobie tutaj wpisać, dajmy na to zabawki, tak? Jeśli ja reklamuję film na, o, o WordPressie, tak? Mogę sobie tutaj na przykład wpisać słowo WordPress. Słowo kluczowe. I tak dalej, i tak dalej. Tutaj właśnie jest miejsce na wpisanie tej maksymalnej stawki za obejrzenie. I tak jak mówiłem, wpiszę sobie tutaj cztery grosiaki.
I przechodzimy sobie dalej. Mamy tutaj Twój film na YouTube. Oczywiście tutaj musimy wkleić film do naszego, do naszej, do naszej reklamy. Tutaj właśnie mam swój film, klikam udostępnij i kliknę sobie kopiuj link do filmu i wklejam sobie tutaj właśnie ten, ten film. Eee, jak widzicie, system prawidłowo mi, że tak powiem, zassał ten film. I tutaj mamy dwie rzeczy takie bardzo fajne, w zasadzie trzy rzeczy. Format reklamy wideo. I tutaj jest bardzo ważna i bardzo fajna rzecz do, do wyjaśnienia, co ustawiamy. I po, pokrótce wyjaśnię właśnie te trzy funkcje, bo jest to no, chyba najważniejsze w tworzeniu reklamy na YouTube. Pierwsza opcja jest to reklama in-stream, możliwa do pominięcia. Jest to taka reklama, którą widzicie na co dzień oglądając filmy na YouTubie na waszych smartfonach. Włączacie sobie po prostu filmik jakiś na YouTubie i ta reklama leci na początku, gdzieś tam w środku lub na końcu i możecie ją pominąć po powiedzmy pięciu sekundach, tak? Jest to właśnie reklama in-stream. Reklama Video Discovery jest to taka reklama, która pojawia się tutaj gdzieś na przykład oglądacie sobie film, po prawej stronie macie miniatury innych filmów podobnych i tam zazwyczaj jest właśnie taki film reklamowy, gdzie pisze sponsorowane, lub na przykład wchodzicie sobie na, na stronę YouTube'a, wpisujecie jakieś tam zagadnienie, które Was interesuje, no i, i, i gdzieś tam też te sponsorowane rzeczy, sponsorowane filmy nam wyskakują, tak? Jest to ta opcja druga i e, opcja trzecia, która w moim przypadku jest teraz niedostępna, ale bardzo fajna rzecz. E, dlaczego fajna, to za chwilę powiem. Bardzo fajna rzecz, jeśli macie filmy bardzo króciutkie. Mój film trwa czterdzieści cztery minuty, więc ta opcja jest niedostępna. Bumper reklamowy jest dostępny dla filmów, które trwają bodajże pięć sekund. I właśnie, jeśli masz problem z nagraniem, dajmy na to teledysku, nie uważasz, że twój film się nie nadaje na YouTube, nic prostszego, zrób właśnie sobie taki bumper reklamowy. Wchodzisz na stronę canva kropka com i tutaj masz różne szablony projektów. Bierzesz sobie, utwórz projekt, masz film. Jak klikniesz sobie film, to tutaj masz różne szablony. Dajmy na to, wybierzemy jakiś pierwszy, lepszy. Niech będzie to to. Dajmy na to, sprzedajesz, yy, sprzedajesz ciuszki.
Tak więc możesz sobie tutaj stworzyć swój nagłóweczek, sklep online, tylko pokazuję Ci, jak to zrobić szybko. Tutaj, jak widzisz, w tych miejscach coś tam się dzieje. Tu są krótkie filmy i tutaj możesz wstawić swoje jakieś filmiki, nie wiem, masz bluzeczkę, nagraj ją dosłownie chwilę, tak, przytrzymaj kamerkę parę sekund, nagraj, wrzucasz tutaj i pobierasz to. I ten film trwa sześć sekund, tutaj jest napisane. Pobierasz taki oto film i ten film już możesz sobie na YouTubie reklamować jako bumper reklamowy. Jest to mega opcja, gdyż ponieważ jeśli zaznaczysz sobie ten bumper reklamowy, to możesz sobie mm, na przykład yy, dodać przycisk, yy, na przykład zobacz szczegóły i wtedy po kliknięciu w ten film, który zainteresuje twoich, twoich odbiorców, po kliknięciu w tą reklamę zostaną przekierowani do twojego sklepu. No jest to naprawdę tania i bardzo skuteczna reklama. Ja reklamuję film, który traktuje o, o Elementorze, jest to tutorial, więc nie będę kierował, dajmy na to, do, na moją stronę, na, na mojego bloga, no bo po co? Mi zależy na tym, aby moi odbiorcy zobaczyli ten film, tak? Ale gdybym na przykład chciał reklamować usługę tworzenia stron internetowych, no to jak najbardziej, tak? Tutaj sobie nagrywam jakiś krótki filmik parosekundowy, gdzie na przykład, nie wiem, pokazuję portfolio swoich prac. Tutaj sobie piszę zamiast sklep online strony W W W. Wrzucam sobie taki właśnie bumper do, tutaj do, do, do tej kampanii i klikam i, i tworzę przycisk, nie wiem, zobacz więcej, zadzwoń, szczegóły i w momencie, gdy taki człowieczek zobaczy reklamę, zainteresowany będzie, kliknie i zostanie przekierowany na moją stronę internetową. I jest to bardzo tania reklama. Ja sobie tutaj w moim przypadku ustawię reklamę InStream i tutaj właśnie mamy tutaj właśnie mamy podgląd tej reklamy zarówno na urządzeniach mobilnych, jak i na, jak i na komputerze. Tutaj sobie właśnie, gdybym chciał przekierować ruch na moją stronę, tutaj wklejam link do mojej strony. Mogę też stworzyć wezwanie do działania, tak? Czyli na przykład e, pobierz, zobacz, no cokolwiek. No i na przykład sobie właśnie stworzę takie oto wezwanie do działania. Tutaj, jak widzisz, e, mam takie oto cudo. E, też tutaj jest nagłóweczek. Mogę sobie to zmienić.
Tutaj po prawej stronie mamy skuteczność przewidywaną naszej reklamy, tak, czyli przy tym moim budżecie dziesięć złotych dziennie i maksymalnie cztery złote za obejrzenie mamy napisane, ile będzie mniej więcej dziennie według prognoz obejrzeń, ile będzie wyświetleń, tak, jaka będzie mniej więcej stawka i jak nam, że tak powiem, zeżre te dziesięć złotych, jaka jest szansa na to, że wydamy tę tą dyszkę. Więc przy czterech groszach dziennie z prawie stuprocentową pewnością YouTube nam, że tak powiem, te pieniążki sobie przygarnie. Jeśli reklamujecie film na YouTubie, to tak jak ja tutaj w końcowym U R L wklejacie sobie link do, wasz, do, tego, do, do tego filmu, tak? Ten sam link, który, który kieruje do waszego, do waszego filmu. Tutaj oczywiście możecie też wgrać obraz, który będzie to miniaturę. Ja od razu mam w filmach swoich miniatury, więc tu nic nie będę wgrywał. I to jest w zasadzie wszystko. Ostatnia rzecz, którą powinniście zrobić, to kliknąć utwórz kampanię. Ja jeszcze sobie kliknę tutaj reklama Video Discovery i zobaczę, jakie tutaj będą prognozy wyświetleń. Nawet więcej będzie obejrzeń, więc może, więc może w sumie zdecyduję się na ten format reklamy. Tutaj jedynie trzeba wpisać nagłówek oraz tekst reklamy, co właśnie czynię. Piszemy sobie tworzenie stron internetowych. Tutaj sobie napiszemy. I tak mi do głowy właśnie teraz przyszedł materiał na kolejny film. Za jakieś, za jakiś tydzień, może dwa, yy, nagram film o skuteczności tej reklamy. Pokażę Wam właśnie ze swojego konta w Google Ads, jak ta reklama, którą stworzyliśmy, prezentowała się przy tym budżecie dziesięć złotych dziennie, yy, do jakiej ilości osób udało nam się dotrzeć z przekazem, ile było kliknięć. No i dobra. I tutaj w sumie klikamy utwórz kampanię. No jednak muszę tekst reklamy pisać jeszcze jeden. Więc napiszę sobie klasyczny, przy, klasyczny tekst wzywający do działania, czyli zobacz. Nie będę tutaj się rozczulał.
Mam nadzieję, że już żadnych błędów mi nie, nie wywali. Tak, potwierdzenie, gratulacje, kampania jest gotowa, także minie pewnie chwilka, zanim, zanim Google zaakceptuje moją reklamę. Mam nadzieję, że materiał się podobał i, i skłoni Cię do jednak wypróbowania tej metody marketingowej, e, jaką jest właśnie reklama na YouTube. Jeśli możesz, daj suba, jeśli materiał podobał się, daj łapkę w górę. I tak jak mówię, w planach mam nagranie naprawdę mega dużego, konkretnego i praktycznego kursu, jak promować sklep internetowy, bo po prostu widzę, co się dzieje na, na tym naszym polskim podwórku, na tych wszystkich czarodziei od, od reklamy, których <laughs> wystarczy sprawdzić, sprawdzić w bazie C D, C D I G i okazuje się, że trzy czwarte z nich nie ma nawet firm. Czarują, czarują, w życiu nie sprzedali nic online, ale, ale jest tych specy dużo. To nie tak, że ja tu się chcę jakoś wywyższyć spośród tych osób, pokazać, że jestem lepszy, tylko trafiają do mnie tacy, za przeproszeniem, potłuczeni klienci, którzy nakupowali różnej maści kursów i koniec końców nic im nie udało się z tych kursów ani wyciągnąć, ani stworzyć, ponieważ wiedza no, mijała się, że tak powiem, z, czy z polskimi realiami, czy, czy w ogóle nie, nie było nic na, na temat, jak technicznie wdrożyć, tak? Co z tego, że ktoś wam powie, jak zrobić kampanię e-mail marketing na autoresponderze, jak nie wiesz, jak ustawić autorespondera w WordPressie. Od tego trzeba zacząć. Także kurs już niedługo. Przypominam również o kursie moim na temat tworzenia stron W W W na WordPress, link w opisie. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że materiał podobał się. Jeśli tak, daj łapkę w górę. Do następnego wideo i trzymaj się. Cześć.